Szczęść Boże, dzień dobry. Dzisiaj z takiej nieuporządkowanej pracowni, ponieważ trwa akcja lewkasowania desek. To jest parę zamówień, które realizuję w tej chwili, a ja Was chciałem zaprosić serdecznie do tego, żeby zamawiać deski i robić to już. Dlaczego? Dlatego, że jak widzicie, do tego, żeby zrobić takie deski, potrzeba przestawić całą pracownię, zmienić system funkcjonowania mnie jako ikonografa, ponieważ ja wtedy też nie jestem w stanie malować swoich prac, a widzicie, że tam z tyłu stoi deska, nie? Wszystko trzeba pozdejmować, żeby mieć przygotowaną powierzchnię do lewkasowania. I dlatego to potem też trochę trwa. Do końca tego tygodnia można zamawiać deski na naszej stronie sklepu, czyli inblessedartshop.pl i tam zamówienia złożone do końca tego tygodnia ja postaram się zrealizować w ciągu do miesiąca czasu. Będzie szybciej pewnie, ale ze względu na to, że nie wiem, ile tych zamówień będzie i też jaka będzie nałożenie, muszę sobie zabezpieczyć taki termin. Ale dlaczego warto te deski zamawiać u nas w mojej pracowni? Dlatego, że cały dochód z tego, co zostaje uzyskane z tych desek, idzie na pomoc, idzie dla fundacji. W tej chwili my musimy się rozliczać jako fundacja, jest okres rozliczeń. To są dosyć duże pieniądze, bo jedno takie rozliczenie potrafi kosztować 7-8 tysięcy złotych i musimy na te rozliczenia zarobić, więc bardzo Was zapraszam. A tutaj widzicie, tu są deski, które się oklejają, tu są deski, które są gotowe już do oklejania, a tu są deski oklejone z płótnem i będę lewkasował. Bardzo Was zapraszam. Sorry, że takie szalone to wideo, ale chyba <laughs> takie będzie najlepsze. A tak teraz wygląda moja pracownia po zmianie we Wrocławiu. Jest o wiele mniejsza, ale dla mnie chyba nawet lepsza. Bardzo Was pozdrawiam i zapraszam po deseczki.